Dzień dobry. Dzisiaj polecam po raz kolejny bardzo grubą książkę. Nie jest to jednak powieść, gatunek cieszący się teraz największą popularnością, tylko ryzykuję zbiór wierszy i piosenek. Najpiękniejszych wierszy i piosenek jednego z najlepszych współczesnych polskich tekściarzy, poetów, Wojciecha Młynarskiego. Sylwetki postaci autora nie muszę chyba nikomu specjalnie przybliżać. Powszechnie znany z dekad występów na scenie, ceniony jako wybitny twórca kabaretu literackiego, lubiany, uwielbiany wręcz za wyjątkowe poczucie humoru, trafną diagnozę ludzkich słabostek i przywar, ale także ceniony za dostrzeganie i opisywanie uroków życia w sposób absolutnie ujmujący. I przy tym wszystkim bardzo, bardzo mądry. Książka ta trafiła w moje ręce dzięki jednej z koleżanek pracujących w bibliotece. Agatko, bardzo Ci dziękuję, bo chwilę później kurier już wiózł egzemplarz do mnie, z którym mam nadzieję się nie będę już rozstawał. Dlaczego warto mieć Od oddechu do oddechu, bo taki jest tytuł tego zbioru wydanego w 2018 roku. Dlaczego warto tę książkę mieć przynajmniej na okres wypożyczenia, a moim zdaniem najlepiej na własność? Otóż daje ona nam szansę kontaktu ze wspaniałą, bezpretensjonalną, piękną, współczesną polszczyzną. Możemy dzięki niej zainspirować się kunsztownie sformułowanymi przemyśleniami. Taki czytelniczy kontakt z tekstami Młynarskiego na pewno daje nam szansę ponownej, indywidualnej, jakiejś odkrywczej interpretacji tych tekstów. A myślę, że dla wielu z nas będzie to szansa, czytanie tej książki będzie szansą na odkrycie nowych tekstów, nieznanych nam do tej pory. Bo twórczość Wojciecha Młynarskiego jest bardzo, bardzo bogata. Tak jak powiedziałem, piękna twórczość, mądra, a jednocześnie na luzie. I właśnie fragment takiego wiersza o takim tytule chciałbym przytoczyć. Na luzie. To, co się da, podziel na dwa, bez namysłu dziel. Uciechy dnia do pieca drwa, życia czerń i biel. Jeśli ci los nabije trzos, nie chowaj go w sienniku, tylko podziel. Podziel go na dwa. To, co się śni, pomnóż przez trzy, bez namysłu mnóż, a gdy kto chce powstrzymać cię, ramionami wzrusz.
A gdy zbrzydnie ci szalenie to dzielenie i mnożenie, bo i tak może być, idź bez butów do opery albo walca suń na cztery, wyduś sok z fortuny sknery. Zacznij na luzie żyć, po czym znów to, co się da, podziel na dwa, bez namysłu dziel. Serdecznie polecam sięganie po tę książkę od czasu do czasu, przy różnych okazjach, po to, żeby zaczerpnąć z niej troszkę liryzmu, żeby przypomnieć sobie, że można patrzeć na świat z czułością, z elegancją, z subtelnością, ale jednocześnie z poczuciem humoru. Jest to poezja bez patosu, współczesna, zrozumiała, ale piękna. Tymi słowami aż chce się oddychać. Od oddechu do oddechu Wojciecha Młynarskiego. Polecam, polecam, polecam i pozdrawiam.